Cześć, witajcie. Dziś pojedziemy do Chojnic i Bytowa. Zapraszam do oglądania. Najpierw jedziemy do miasta, które leży na pograniczu Borów Tucholskich i niedaleko Kaszub, a jest oddalony od Tczewa około 100 km, a są to Chojnice. W Chojnicach mieszka 40 tysięcy chojniczan. Warto przespacerować się na rynek staromiejski. Jest tam piękna fontanna oraz kamienice. Jest bardzo wiele miejsc, gdzie można zjeść coś słodkiego i wypić kawę. Na Starówce można zwiedzić także pozostałości po starych murach obronnych oraz baszty. Pochodzą one z drugiej połowy XIV wieku i robią wrażenie. Niedaleko od rynku znajduje się kolejna atrakcja, jaką warto odwiedzić, a jest nią bazylika pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Pochodzi ona z XIV wieku. Warto do niej wejść i zobaczyć to piękne dzieło architektury. Kolejnym miejscem wartym odwiedzenia jest Park Tysiąclecia. Jest tam parę stawków i bardzo dużo ptactwa. Jak będziecie w Chojnicach, to koniecznie musicie zrobić sobie mały spacer w tych pięknych okolicznościach przyrody. A teraz przenosimy się do następnego miasta, które z racji tego, że znajduje się tylko 60 km od Chojnic, to można je zwiedzić w ten sam dzień, a jest to Bytów. Do Bytowa warto przyjechać zwiedzić Zamek Krzyżacki. Gdy Krzyżacy w pierwszej połowie XIV wieku weszli w posiadanie ziemi bytowskiej, zaczęli budować murowany zamek. Skończyli go budować w 1406 roku. Powstał na planie prostokąta. Obecnie w zamku znajduje się hotel, restauracja oraz wspaniałe muzeum. Zwiedzając muzeum, można dowiedzieć się wiele o tym, jak w dawnych czasach żyli jego mieszkańcy. Oprócz życia Krzyżaków, można się tam sporo dowiedzieć o życiu okolicznych mieszkańców Kaszub. Można zobaczyć tam, jakich używali narzędzi do pracy oraz jak wykonywali przedmioty codziennego użytku.
W Bytowie warto też zobaczyć gotycką wieżę i ruiny kościoła z XII wieku, który został prawie doszczętnie zniszczony w marcu 1945 roku w wyniku działań wojennych. Subskrybujcie kanał i zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów. Cześć!